Ja siemanko widzowie, z tej strony ja, Wojtrax. Eee, weź to trzymaj to. Eee, dobra, my gramy teraz w Minecrafta i to w pełną edycję, nie w jakąś betę na telefonie, ale rzadko będą wlatować takie odcinki. Eee, to jest mój domek, poczekajcie, założymy seseta. No, e, jeszcze z enchantów zrobimy odcinek. Eee, e, I dobra, to jest moje łóżko. To Grziksa. Jeszcze się dowiecie, kto to Grziks. Już mam już trzy. Miałem kiedyś jeszcze chyba dwa albo jeden taki, a teraz mam tylko trzy, nie wiem czemu. Dobra widzowie, przez chwilę była ci- przez chwilę była cisza. No, tutaj jest dół domku, flaga Polski musi być oczywiście. Skrzynie, mieczyki dla ozdoby. Tutaj mamy pierwsze wejście, mury całe już skończone na szczęście. Łuk, moc dwa, więc sobie szkielety będą wpadać. Nie trafiłem.
A scela jak baba z wesela.
Dobra, dobra. Tutaj jest domek na drzewie. Yy, I tutaj chodzi o to, że tutaj trzymamy wszystkie rzeczy drewniane. Patrzcie, ile mam patyków. Tutaj mamy yy, wodę, po prostu basenik, a tu...
Jacuzzi.
Mhm.
Tutaj na baza.
Tak, tutaj tajna baza, w której jeszcze nic nie ma.
Tu widzowie będziemy robić.
Tak, tu jeszcze będzie się dziać.
Ja myślę, Wojtraksie, że tutaj będą cenne takie rzeczy jak diamenty, złoto.
Nie, to na to jest miejsce. To y, ze mną jest w ogóle Kolor X S za kamerą.
Mhm. Siema, jestem kamerzysta.
E, tutaj jest fajne miejsce. E, on, jego, on też patrzy wszystko tutaj. I tutaj mamy portal, rzeczy z netheru. E, tutaj skrzynia, że jak idę budować, to chowam tutaj wszystkie itemy, biorę tylko te. I tutaj mamy e, tak, skrzynię z, z wartościowymi rzeczami. Enderperły, cztery złote jabłka.
Ty, ty masz... Ty możesz seta stworzyć, ale co Grześ?
Wiem, ale jeszcze nie tworzę.
Grzesiu nie pozwala. Grzesiu. Grzesiks!
Gzix.
Grzic!
Tutaj mamy y, rzeczy po prostu takie o, śmieci walają się. Y, tutaj mamy enchant. Dzisiaj zrobiłem ten sufit.
Uuu, imponuje wrażeniem. Ja widzowie?
Tak, tutaj mamy enchant. Tutaj mamy różne książki. To, to jest na trój, y, trójząb.
No tak.
Tutaj są różne. Przeszycie trzy, to jest dla mnie w ogóle bezwartościowe. Tu jest wydajność jeden, przeszycie dwa. Tu.
Tutaj widzowie lojalność, czyli jak rzucisz trójząb, to on do ciebie wraca, a moc to moc, po prostu super moc.
No, jest silniejsze. Przeszycie to jest, że strzała się przebija przez moba.
Przebi...
Jest takie coś, że jedną strzałą y, trzeba y, przestrzelić dwa fantom, fantomy, no.
Kuszą. Ta, y, tak, y, łukiem lub kuszą i też musisz zrobić, że jakieś pięć losowych mobów do ten, do jakiegoś dziury i muszą mieć maksymalny pół H P i wtedy będziesz miał questa zrobionego.
Z przeszycia.
No, tutaj mamy wydajność jeden, no to wiadomo. Przeszycie dwa, no to słabsze. Wydajność jeden znowu, łagodny upadek.
Łagodny upadek, to robi.
To jak spadniemy, to mniej damage'a dostajemy. Tutaj jest wydajność pod wodą. Ochrona jeden, odrzut jeden, ochrona jeden i ochrona jeden. Tutaj mamy już lepsze książki.
Uuu.
Moc trzy, łagodny upadek trzy, ochrona dwa, ochrona dwa i ciernie jeden.
Jakby co widzowie, to ja to pierwszy raz widzę na oczy, nie wiem co tu się w ogóle kręci.
Tak. Wędkę, którą w ogóle wyłowiłem, znaczy ja połączyłem parę rzeczy i ją naprawiłem dzięki kurczakom.
O!
No, naprawa, niezniszczalność trzy, przynęta trzy, jeszcze morska fortuna by się przydała, ale no.
Teraz widzowie robimy na chwilę cięcie. Dobra widzowie, wracamy, musieliśmy coś yy, powiedzieć sobie.
Ustalić.
Tak, tak, ustalić.
E, buty, ochrona dwa, łagodny upadek dwa.
Uuu.
Niezniszczalność tylko brakuje. E, spodnie, ochrona przed ogniem do netheru była mi potrzebna. Tutaj to jest masakra. Ja se enchantuję, nagle mi chyba na poziom drugi wlatuje ochrona cztery.
Ja wam teraz powiem, ja wam powiem teraz tak, Wojtraksie, dlaczego, daj na buty.
Masakra, nie?
Dlaczego jak masz łagodny upadek, to dlaczego nie możesz mieć łagodny upadek trzy? Możesz sobie połączyć te buty z tą książką, łagodny, łagodny upadek jeden.
Ale nie, wtedy nie. To muszę mieć łagodny upadek dwa i łagodny upadek dwa. Wtedy jest łagodny upadek trzy. Drogi kolo, drogi kolo X S-ie.
Mów po imieniu.
Dobra, yy, no i hełm mamy niezniszczalność trzy.
No.
To git. Tutaj mamy śmieci do wywalania.
Śmietnik.
No, tutaj mamy piecyki. Yy, tutaj mamy jeszcze lapis i książki do enchantowania, a tutaj mamy trzy kowadła. I tutaj polega to na tym, że masz miecz i tak jakby go szlifujesz, nie? Takim robot dżungeli.
Ciekawostka, ten świat y, ma trzy lata. Y, no.
Yy, tak, a za dużo nie mam, no dlatego, że w pierwszym roku bardzo mało grałem, drugi yy, bardzo mało ogarniałem, trzeci, no to wiadomo co już porobiłem. Tutaj mamy zbrojownię, to jest set zapasowy, tu jest Grziksa, to jest zombiaka, który se przywłaszczył.
Wow. A ja będę...
Tutaj jest mój ultrasecik i kilo.
Pokaż mi ten kilof, pokaż.
Niezniszczalność dwa, wydajność trzy, szczęście dwa.
O cholera!
Tak, nim kopałem obsa, bo mi był potrzebny do tego miejsca.
Ja ci powiem tak, a ja też będę mógł mieć swoją zbrojkę?
E, Na początku jak sobie miecz, jeszcze Grzyks go nie ma, bo miałem mu zrobić. Łuk, moc cztery, naprawa, płomień.
Skąd ty masz naprawę?
E, Wyłowiłem, bo właśnie dzięki tej wędce zrobiłem sobie w ogóle słabszą. I potem wyłowiłem dużo, jeszcze wam pokażę rzeczy. Miecz, odrzut dwa. W ogóle to miało ostrość cztery, ale zbierałem specjalnie trzydziesty poziom na łowieniu z wątką naprawą.
Na ostrość cztery, bo miałem w enchantingu na książkę. I teraz mamy ostrość pięć. Klata. Protection cztery tylko, no, czyli ochrona. Tego seta wam nie będę dzisiaj pokazywał.
Jut... No nie wiem, jutro.
Nie wiem kiedy.
Poczekajcie, bo musimy coś dogadać się.
Lamę, dobra, to w ogóle jest lama handlarza, zapomniałem, że tak można robić. Nie wiem, jak można nią sterować, chyba że to tylko zwykłe. Ale ją nakarmiłem, nie kochałem, dałem sobie dywanik. Ciekawostka, jeśli dacie dywan, to to zmienia kolor. Yy, a jeśli go zdejmiecie, to, to ma taki sam, nie wiedzieć czemu. Ale no.
Dajcie, dajcie zielony dywan, to zobaczycie, tam będzie creeper.
Creeper?
Creeper, weź sprawdź.
Yy, czy ja mam zielony barwnik? Mam, bo to, bo to mój ulubiony kolor, ale nie mam wełny, będzie się, się wybrać na bagna i wziąć biały barwnik.
Masz.
Bo tam jest większość owiec chyba czerwona, szara.
A weź zobacz, macie owce, przecież każdy ma owce na takim.
Yy, nie, ja nie mam, bo nie... I próbowałem zabrać,
To weź ten, to weź ten dywanik yy, przefarb, czy nie da rady.
ale chyba nie da rady. Ale, bo...
Sprawdź.
Nie, próbowałem. Ale dobra, yy, owce próbowałem wziąć, ale nie dałem rady.
Dobra. Przecież ty masz mob grinder i tam nici są.
Poczekaj. I tutaj mamy kury, bo zaraz wam coś pokażę.
A szlagi są. Ile produkuje to?
Bardzo kur, dużo. Yy, jeszcze mamy wyrzutnię jajuszek, którą ostatnio zbudowałem, no jakoś niedawno, jakieś, nie wiem, dwa tygodnie temu. No, tutaj mamy jeszcze skrzynię z jajuszkami, tutaj mamy mechanizm, no i no. Bo miałem dispenser, nie miałem go w ogóle kiedyś na balkonie, bo ten dom miał trzy piętra i był na dole z bruku, na górze z drewna, był prze, przebrzydki.
Pokaż mob grinder.
Tutaj mam bardzo ładną farmę krów, musiałem skop-, skopywać górkę, dlatego że było więcej miejsca. Tutaj mamy farmę pszenicy, planowałem zrobić drugie piętro ładne, ale nie skończyłem. To chyba będzie tutaj stało na marchewy i na dole też będą marchewy.
Widzowie chyba chcą, żebyś pokazał ich mob grinder.
To poczekaj, zaraz. Yy, tutaj mamy takie miejsce z motykami, jakby coś się rozwaliło, też trzymam przy sobie. Kompostownik, siano dla ozdoby, dwa ogniska, ziemniaki, podpisano oczywiście, pszenica. Tutaj mamy miejsce chwały na flagę, tego kto jest najpotężniejszy, a póki co jest, to jestem ja.
O.
Yy, no, tutaj mam farmę dyń. Czemu to tu wyrosło? Takie pytanko, to nie wiem. Dobra, zrąbiemy. Yy, wszystkie zrąbiemy, bo zaraz wam pokażę jeszcze wieżę z dyń.
Tak, ale najpierw będzie mob grinder.
Tak, to zaraz i zaraz wszystko.
Bo zanim my tam na tą wieżę wejdziemy, to minie dwie, minuta minie lub dwie minuty.
O, zepsuło się.
Także będziemy się widzieć, także będziemy się widzieć na pewno.
Tak, bo ona jest bardzo wysoka. Poczekajcie, nie, jeszcze nie.
Na górę, a no jeszcze nie.
Poczekaj. E, tutaj będzie kwiaciarnia albo coś innego.
Kopalnia.
Tutaj jest e, fontanna.
Fontanna.
Bardzo, mam nadzieję, że ładna. Specjalnie się męczyłem, żeby zdobyć to o.
Yy,
Mam pytanie do ciebie. Dlaczego ty to robisz? Trzeba wykopać nethera, potem go przepalić w piecu i będziesz miał sztabkę tego, tego, brika i możesz tworzyć. Taka ciekawostka dla ciebie.
yy, wiem, ja wiem jak, wiem, bo ja to właśnie tak zrobiłem, no bo nie mam twierdzy.
Mm.
Zaraz przyjdziemy do tematu z twierdzą. Ja myślałem, że to będzie takie jaśniejsze, bo była takie y, o, tylko że jaśniejsze.
Nether będzie na końcu.
Teraz nie wiem, jak to się nazywało.
A masz jakieś teksturpaki?
Nie, ale dobra. Tutaj jest mini bajorko. Y, mega to jest fajny świat, polecam. Y, generator pokażę wam na live'ie, bo tak, tutaj jest miejsce dla donatorów, a tu jest jedna flaga się podziała. O, tutaj jest miejsce dla donatorów, będę nazywał surowce i wkładał tutaj. Nawet diaksy mogę na to poświęcić. Nawet diaksy.
Najdroższy to będzie diaks.
Tak, póki co.
A ty, a ty umiesz, znasz się na kordach?
Yy, trochę. Dobra, yy, tutaj yy, już was przeprowadzam.
Ja się nie znam. Znaczy trochę.
Co?
Mob Grinder, halo.
Tak, le, właśnie tam lecimy.
Widzowie czekają.
Bambusy są wszędzie, bo jednak się przydają. I są ładne. Tutaj mam mob grinder. To jest po to, że skupuję ten blok, się zabudowuję i czekam tutaj.
Ojej, ojej, ojej.
No, mamy mob grinder.
Zobacz skrzynki, czy nie masz.
Yy, to jest całkiem git. Yy, mam, tylko poczekaj. Yy, mob grinder ma dwa piętra, yy, długo je budowałem.
Ładny. Właśnie widać.
Yy, jest trochę mało wydajne, ale wtedy nie wiedziałem, jak to się robi.
Nić masz, weź ją.
Nie, nie teraz, jeszcze nie, bo nici są u mnie cenne. No, yy, ja T N T siedem wysadziłem w kopalni, bo chcę w ogóle zrobić coś takiego, taki efekt, że moja kopalnia będzie taka szeroka, że nie same tunele, tylko że wszystko będzie tam otwarta przestrzeń. Ja mam tam miejsce, że cały czas on sprintuje i skacze, to jest takie szybkie. Dobra, to mob grinder pokazany.
Wiem.
No, yy, tutaj mamy K F C.
A y, tu jest... A, K F C, no widać.
No, K F C. Yy, tutaj jeszcze muszę dać tylko trzy deski. No i tutaj mamy K F C. Jeśli chcecie złożyć zamówienia, to proszę pisać w komentarzach. O.
Sprawy intymne. Okazało się, widzowie, że kolega do nas dzwonił, a on nie wiedział, także...
No, dobra. E, tutaj jeszcze muszę dokończyć, ale to bardzo mało, już jest wydajne. Tutaj mamy właśnie stoliki. E, jest dwa, trzy, cztery, pięć stolików, dobra. Więc zamawiajcie do którego chcecie. Ja wam pokażę, że jest zamówienie. Tylko, no, na live'ie wam y, to... No, po prostu y, to wam włożę, jeśli, no, donate potrzebny jest. Chociaż złotówka. No i tutaj zamówienie będziemy pisać. Za ladę nie wiem, czy mogę was wpuścić. Jak myślisz?
Mhm. Jak wszystko, to wszystko.
Dobra, wszystko. Tutaj no jest lada. Tutaj miałem za dużo y, czerwonego, dlatego tak wykorzystałem. Y, no, y, tutaj mamy różne rzeczy do budowy.
Śmieci!
No, tutaj mamy trzy piecyki. Wszystko dobrze pieczone. Ziemniaki, pieczywo, ciasta, pieczywo, ziemniaki, no, y, nie, kubełki i picie.
Uuu. Imponuje wrażeniem.
No, I mięsko i dużo butelek z wodą.
Yo!
Tutaj mamy Happy Meal, tak, to są dla mnie zabawki. Te, te, te dwie rzeczy. W ogóle takie jedno, no co, co innego.
Jezu.
Dobra, to było, takie jedno wyłowiłem w wodzie.
Nie wiem.
Ciastek mamy dużo i trochę jabłek.
Ciastek masa.
Yy, teraz dodatki. Nie wiem, czy w prawdziwym yy, K F C są... No znaczy, to jest jako sałatka, tak? To jest jako sałatka, arbuz.
No, a nie możesz dać marchewki jako sałatkę?
Nie ma marchewki. A jak będzie marchewka, to to wywalę, będą marchewki.
Mhm.
Dobra, y, teraz lecimy dalej. Co by tu jeszcze pokazywać? Teraz chyba tylko wieża i co? Już chyba to wszystko.
No i koniec, widzowie, będzie. Także
Yy, albo może jeszcze coś porobimy.
widzimy się na wieży. Także widzowie, jesteśmy na górze. To wygląda jak wielka kula ziemi.
Tak, to tam są góry, dalej są bagna i aha, i tam jest właśnie tam...
Bagna. A te nowe czy...
Yy, nie, stare. Potem jest jeszcze dżungla i yy, czerwona pustynia i terakoty, a tam w ogóle, jeśli byście zauważyli, to tam właśnie na tym plusiku, teraz już nad nim, yy, tam jest chyba moja yy, baza dla tych, którzy po prostu będą przebiegać, mogą wziąć stamtąd itemy. Yy, tam jest klif, w którym kiedyś kopałem, teraz mam obok domku tego kopalnię. No, tutaj jest cała wyspa, w tamtą stronę jest ciemne drewno, ale mało i pustynia, rafa kolarowa, to jest niezłe, a teraz widzowie... Uuuu!
Także widzowie, to by było na tyle. Yy, on nie trafi do wody.
Nie, czekaj, jeszcze nie. No, bo się nie patrzyłem w dół, to wszystko dlatego. Nie, jeszcze jedna rzecz. Nie, czekaj. No i tak, jeszcze jedna rzecz jest.
Level debilu straciłem.
No, następnym razem to będę tak robił na live'ach, ale już nie zginę, bo będę się patrzył w dół, okej?
No. Okej.
No, tak, tak będzie. Czekajcie, widzowie. Jeszcze coś wam pokażę. Tutaj, pewnie się zastanawialiście przez kawałek odcinka, co to jest.
Jest gu, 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 yy, takie...
To tutaj gołębie, mam nadzieję, że nie będzie. Tutaj jest zejście bez drabinek, ale spoko, mam, żeby uzupełnić. Nie, miałem, miałem, miałem na pewno.
W następnym odcinku tam wejdziemy.
Yy, nie, nie, nie wejdziemy w następnym, bo tutaj jest miejsce, żeby wejść z kimś, kto będzie chciał mnie pewnie zabić, ale mu się to nie uda, bo to jest miejsce na villagery. Tutaj to rozkopuję, wchodzę.
A gdzie są?
No właśnie nie ma, bo chodzi o to, że ja villagerów raczej nie zdobędę, ale zombie villagery ich uleczę. Mam złote jabłka, a potki, jak znajdę twierdzę, to będzie git, nie?
Mhm.
Bo rozdymki mam. No i tutaj będzie właśnie to, dlatego potrzebna będzie nam twierdza. No i żeby się też dostać do netheru.
Dobra, widzowie, to by było na tyle.
Nie, czekajcie, jeszcze nie. Yy, czekaj.
Dobra, widzowie, szybko, szybko, szybko!
Szybko, bo yy, no dobija się totalnie.
Kolega się dobija. Śmiej się. Frajer, jak to, jak to się mówi.
No, jeszcze po murach was oprowadzę.
Dzisiaj coś proszę. Nie ma sensu.
Jest sens. Patrzcie, tutaj mamy takie. Tutaj są po prostu mury. Długo się nad tym starałem, żeby to wszystko pozamienić, bo na początku było koblowe. Szybko się tylko przebiegniemy. Zium, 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 zium.
Speed dwieście.
A teraz wracamy tylko tutaj o, bo to jest skomplikowane, było mi ciężko to stworzyć. No, live'y będą, może nawet jeszcze i dzisiaj.
Nie.
A my, ja już się chyba z wami będę żegnał. Pa, razem z Lamą. Lama.